Chyba nie powinienem tak robić, bo moi przeciwnicy teraz rozwalają pady i jest mi ich szkoda. No i rage quit. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przed nami kolejna karta, którą sobie zagram. Kolejne trzy spotkania w tej takiej miniserii, gdzie bawię się po prostu przeróżnymi składami, przeróżnymi drogimi kartami. I dzisiaj przed wami, tak jak widzicie, Ruud Gullit, 2 463 000. Na początku miałem umieścić go na napastniku, ale później doradziliście mi, żeby lepiej umieścić go na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego. I tak prezentuje się cały skład, który stworzyłem sobie dookoła Gullita. Tutaj przetestujemy też od razu sobie Dembele i Aubameyanga, jestem ciekaw, jak będą grać. Mamy też Castro, Matuidiego, środek obrony, Silva, Boateng na prawej stronie, Piszczek na lewej stronie, Kurzawa. Oczywiście Kante, Ones to Watch teraz zupgrade'owany, 85 overall, jego statystyki wyglądają fenomenalnie. A wiecie, że uwielbiam grać i Dembele, i Kante, więc umieściłem ich w składzie. Manuel Neuer na bramce i tak to wszystko się prezentuje. I chciałbym na początku też bardzo serdecznie wam podziękować za to, co zrobiliście pod materiałem z Cristiano Ronaldo Toty, gdzie grałem właśnie kartą Portugalczyka ocenioną na 99. Wbiliście tam 27 tysięcy łapek w górę. Jak ja to zobaczyłem, będąc na wyjeździe ostatnio właśnie, kiedy nagrywaliśmy kilka materiałów, które będą się teraz pojawiać w przeciągu kolejnych dni, po prostu byłem w szoku, jak to jest możliwe, tyle łapek w górę i to wspomniałem tylko o tym, że jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i to wszystko, że spróbujemy pobić rekord Pele, jeśli chodzi o łapki w górę. I to, co się stało, po prostu, no, brak słów. Trwa wyszukiwanie pierwszego przeciwnika, a ja jeszcze tylko przypomnę szybko, jak na początku każdego odcinka, że jeśli ktoś jest nowy i chce być na bieżąco z kolejnymi takimi materiałami, kliknijcie proszę pod spodem subskrybuj, dziękuję wam za to bardzo serdecznie, a jeśli chcecie mieć takie malutkie spoilery dotyczące odcinków, to ostatnio zacząłem troszkę bardziej aktywny być na Instagramie, taka mała podpowiedź, więc wiele osób też tam różne ciekawe rzeczy wyłapuje, a ja bym chciał zagrać w tych koszulkach, okej, niech będzie. I proszę mi pokazać teraz mojego przeciwnika, w zasadzie skład mojego przeciwnika, jak to wszystko się prezentuje. Zobaczmy, jak to wygląda. 4-3-3, drugi wariant i taki skład, no taki raczej rezerwowy skład z ligi niemieckiej, no tak to przynajmniej wygląda, ale jestem bardzo ciekaw, jak ten Gullit na kamie się będzie spisywał. Longshoty świetne, fizyczność świetnia, świetnia, tak, świetna Patryk, świetna. Tak wam powiem, że przynajmniej łatwo będzie zauważyć tego Gullita, poprzeczka, pierwszy strzał na bramkę Gullita, od razu pręt. Gullit zablokowany, szkoda, to mogła być pierwsza bramka w jego wykonaniu, ale póki co naprawdę czuć taką fajną kontrolę piłki w jego karcie. Zobaczmy, Silva tutaj rozegranie jeszcze do Dembele, Dembele, strzał zablokowany, czy to był rzut wolny? Nie, czyściutko.
Jak to wpadło? Kto to strzelił w ogóle? Chicharito Hernandez. Tak mi się wydaje. 1-0 w 20 minucie spotkania. Zobaczcie, czy ta piłka się odbiła? Nie wiem, czy ona gdzieś tam po nodze jeszcze Thiago Silva właśnie nie przeszła. O, zobaczcie, w ten sposób to wygląda w ogóle, jakby Thiago Silva to strzelił. <laughs> I to jest bramka samobójcza Thiago Silva, czyli dobrze mówię, ta piłka się odbiła. No co za pech. Ale ładne podanie do Gullita. Gullit na prawą nogę. Jak to dziwnie wykończył, ale mamy 1-1. Aubameyang asystuje. Patrzcie, takie no, trochę dziwne wykończenie, no nie? Ale to jest jego pierwsza bramka w dzisiejszym odcinku, także nie ma co narzekać. Strasznie dziwnie zachowuje się czasem mój przeciwnik, no. Tak jakby trochę grał na czas, potem nagle gra normalnie, potem za chwilę znowu nie gra i tak to dziwnie widać. Gullit, lewa noga, ale on z łatwością sobie w ogóle wjeżdża tak w pole karne i mamy 2-1. Rzeczywiście na tej pozycji środkowego pomocnika ofensywnego i ustawiłem mu jeszcze, żeby cały czas zostawał z przodu, żeby nie wracał do defensywy, żeby czasem mi nie pomagał gdzieś tutaj właśnie w zadaniach defensywnych, właśnie żeby był przy kontratakach zawsze z przodu, to tym bardziej jeszcze fajniej właśnie się pokazuje na pozycję i wychodzi mu to dość spoko. Ładnie Gullit z nimi zatańczył i dołożył bramkę. Co to jest za bestia w ogóle? Jak on już się znajdzie w polu karnym, to bardzo ciężko jest go zatrzymać. Zobaczcie, jakie te strzały wszystkie są takie soczyste, takie mierzone po prostu. Mamy 3-1 i to jest hat-trick w wykonaniu Ruuda Gullita. A i Gullit w słupek! Czyli na początku poprzeczka, teraz słupek. Mogło być już 5 bramek w jego wykonaniu w tym meczu. Ale to ładnie porobił Gullit. Gullit w polu karnym, Gullit zablokowany w ostatniej chwili. Ale feeling grania tą kartą naprawdę jest niesamowity. Czy to jest rzut karny? Faulowany Ruud Gullit i to będzie okazja na czwartą bramkę w jego wykonaniu w tym meczu. Tam jeszcze złapał się za głowę Piszczek. Spróbujmy uderzyć w środek. Gullit w środek! Udało się! Czwarta bramka w jego wykonaniu. Tak jest, ale no po pierwszym meczu moje takie pierwsze wrażenia naprawdę są bardzo, ale to bardzo pozytywne. I chciałbym mieć w środku pola Gullita, Kante i Vieirę. To byłoby coś naprawdę fenomenalnego.
<laughs> Szkoda, naprawdę szkoda, że to nie wpadło. Byłaby piąta bramka w jego wykonaniu. Bardzo fajnie tam zabawił się z obrońcami. No i nie udało się tego wykończyć, ale to też nie była taka łatwa sytuacja, żeby trafić. Zobaczmy jeszcze na koniec Aubameyang, aj, nic z tego. Koniec tego pierwszego spotkania, oczywiście man of the match. Wątpię, żeby tu był ktokolwiek inny jak Ruud Gullit, który odbiera właśnie piłkę za strzelenie hat-tricka. 14 strzałów, 4 bramki, dużo strzałów niecelnych, nie mogłem jeszcze wyczuć tych właśnie jego uderzeń z dystansu. Zobaczmy sobie, jak to wszystko wyglądało tutaj, jeśli chodzi o podsumowanie. 9,6 ocena, jeśli chodzi o strzały celne, 8 na 14, tak jak widzicie, połowa strzałów celnych, także nad tym jeszcze muszę popracować, ale naprawdę pierwsze wrażenie, tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo pozytywne. Zobaczmy więc na skład mojego drugiego przeciwnika, jak to wszystko się prezentuje. Oj, tutaj dużo pace'a, jeśli chodzi o atak, ale dlaczego na CM ma tutaj Mahreza? Być może tamten zawodnik, który tutaj grał u niego nominalnie, ma czerwoną kartkę albo skończyły mu się kontrakty, w co wątpię, i teraz gra mecz towarzyski, żeby sobie to odbudować, a w zasadzie być może to jest czerwona kartka. Ale piękne podanie do Aubameyanga. Aubameyang, no nie może cię dogonić tutaj Bailey. Jakim cudem Bailey go dogonił? Nie wiem, ale strzeliłem bramkę i tak. Szósta minuta, Aubameyang 1-0. Czyżby to był rage quit? Oj, Gullit wjechał w pole karne, lewa noga, ale strzał zupełnie nieudany i nadal tylko 1-0. Ten przeciwnik, muszę powiedzieć, że już gra lepiej, już czuć to, że jest lepszy. Na pewno lepiej gra też w defensywie, więc tak łatwo nie będzie mi tam robić takich rzeczy jak w poprzednim meczu Gullitem. Ale to porobił Aubameyang, do tego jeszcze słupek, niestety tylko słupek. I to był chyba strzał z jego słabszej teoretycznie lewej nogi. Naprawdę fajna akcja w jego wykonaniu. Zobaczmy, Gullit, tym razem z dystansu Gullit. Ale to był chyba zbyt lekki strzał, żeby zaskoczyć De Gea z takiej odległości. I 30 minuta, nadal 1-0. Spróbujmy może z tego rzutu wolnego jakoś uderzyć Gullit, wysunięcie do niego. Gullit, jaka bramka! 2-0. W końcu jakiś longshotik idealnie wszedł. 37 minuta spotkania, piękny strzał z dystansu. Zobaczcie raz jeszcze tuż przy słupku De Gea, totalnie bez szans akurat przy tym strzale i chyba będzie rage quit, coś czuję. Ajajaj, mamy bramkę na 2-1. Właśnie nie mogłem się zdecydować, którym obrońcą do niego podejść. W końcu nie podszedłem żadnym, to był mój błąd w ustawieniu. I mamy bramkę kontaktową, nie wiem, czy to będzie widać raz jeszcze. O, właśnie tutaj, wybierałem jednego, drugiego obrońcę i w końcu okazało się, że to był właśnie błąd, bo przez to zrobiła się dziura w środku pola i Gomez strzela bramkę pierwszą dla swojego zespołu i mamy wynik 2-1, jak widzicie, 20 minut do końca. No pasuje, żeby tutaj Gullit coś jeszcze strzelił i dał nam dwubramkowe prowadzenie, albo obojętnie w sumie kto strzeli, byle ten meczyk wygrać.
Patrzcie, jaka piękna kontra, 88 minuta spotkania. Obok bramkarza, obok bramkarza, na to czekałem. Aubameyang 3-1 w 90 minucie spotkania. Naprawdę fajnie się gra tym składem, to muszę przyznać. Poza tym jednym moim błędem w defensywie, w obronie gra też mi się naprawdę bardzo fajnie. Myślałem, że Silva będzie o wiele gorszy. W ogóle wiele osób też narzekało na Silvę, żebym go nie używał, bo ma jakieś tam work rate'y nieodpowiednie, ale postanowiłem go wybrać i naprawdę jest w porządku. Koniec tego drugiego spotkania. Aubameyang man of the match, jeśli chodzi o Gullita, jedna bramka. Zobaczmy na strzały celne, 2 na 6. Jak widzicie, tutaj nadal jest problem z tą celnością przy strzałach z dystansu. Nie mogę go wyczuć właśnie zbytnio. No i mój przeciwnik jeden celny strzał tylko na moją bramkę. Tak to wszystko wygląda. I przed nami trzecie spotkanie w dzisiejszym odcinku, ale zanim to nastąpi, mam dla was coś specjalnego. Jak zwykle tradycyjnie trzecie spotkanie musi być taką nutą czegoś fajnego. Dokładnie plus 10 do wszystkich atrybutów i zobaczmy, jak wygląda teraz karta Gullita. 96 podań, nie, 96 pace'a, 93 strzałów, 99 podań, 96 driblingu, 89 defensywy i 92 fizyczności. I Gullit w trakcie meczu zostanie przesunięty na napastnika i zobaczymy, jak tam będzie się spisywał. Zobaczmy, jak wygląda skład mojego trzeciego przeciwnika. 4-3-1-2 formacja A-Team. Zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. No taki no średni skład bym powiedział. No szału nie ma, na pewno nie można go porównywać z moim składem, ale jak to mówią, skilla nie kupisz. Przynajmniej ja tak czasem mówię. <laughs> Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gullit przesunięty do przodu zamiast Dembele. Tak jak wam mówiłem, zobaczmy zejście na lewą nogę Gullit i to jest bramka na 1-0 w czwartej minucie spotkania. Gullit jako napastnik oczywiście. Nie, przepraszam, ale takich rzeczy się nie powinno robić. Ja przepraszam bardzo, panie przeciwniku. No nie chciałem. Znaczy, no chciałem, ale... Nie no, chciałem po prostu. <laughs> Ale on jest niesamowity. Chyba nie powinienem tak robić, bo moi przeciwnicy teraz rozwalają pady i jest mi ich szkoda. No i rage quit. Zobaczmy więc na skład mojego jeszcze jednego przeciwnika, jak to wszystko wygląda. Dwie legendy w składzie 4-3-2-1, formacja Paulo Dybala na ataku. Składzik akurat tutaj bardzo fajny. Martial na lewej stronie, na prawej Cuadrado. Mamy w środku, mamy też Dembele. 43 minuta i zdecydowanie najtrudniejszy mecz w dniu dzisiejszym podczas tego odcinka. No zupełnie nie wiem, jak tutaj się przedostać pod bramkę mojego przeciwnika. Dobra gra w defensywie. No może coś z dystansu popróbujemy. Oj, jeszcze Aubameyang, jakbyś tam podał właśnie do Gullita, który był w polu karnym, ale Aubameyang był faulowany, więc ja spróbuję, tak jak przedtem, na krótko sobie to rozegrać, na spokojnie, do Gullita. Miało być do Gullita, okej, Aubameyang, jak trafisz, to też nie będę miał pretensji, ale dlaczego on tego do Gullita nie wysunął?
Ruud Gullit, no proszę, 48 minuta spotkania, zobaczcie, jaka bramka. Strzał techniczny i piłeczka wpada do siatki, mamy 1-0. Gullit jeszcze raz technicznie, jak te strzały wchodzą. 2-0, 55 minuta spotkania. To jest coś pięknego po prostu. Ładnie, to było ładne, to trzeba mu przyznać, ładnie to rozklepał. 2-1, 64 minuta, Martial się nie pomylił, no w takiej sytuacji to akurat tym zawodnikiem pomylić się to już trzeba trochę zepsuć. No i zobaczymy jeszcze, jak to wszystko teraz się zakończy. Mamy jeszcze do końca spotkania sporo czasu, więc tutaj sporo się też może zmienić. Ja postaram się oczywiście Gullitem jakiegoś longshotika jeszcze jednego trafić. Ulala, suker i mamy 2-2. Tak jak powiedziałem, sporo się może zmienić. No i mój przeciwnik teraz zaczął grać o wiele lepiej. Dwie bramki szybko strzelone przez niego i mamy remis. I do końca spotkania jeszcze 20 minut. No tutaj trzeba wziąć się w garść. Tak jest! Aubameyang 3-2. Chwilkę później, powiedziałem właśnie przed chwilą, że pora wziąć się w garść i zobaczcie, lewa noga Aubameyanga i mamy bramkę na 3-2. Byle to teraz utrzymać. 90 już trzecia w sumie minuta tego spotkania. Zobaczmy na ostatnią akcję Gullita w moim składzie. Gullit, lewa noga, jak to zakończy? Niestety nie bramką, jeszcze jeden rzut rożny. Spróbuję jeszcze raz zagrać tak, żebym mógł podać do Gullita znów. Gullit, Gullit w polu karnym, Gullit! Niepotrzebnie się przepychałem, zamiast po prostu pobiec z tą piłką dalej. I zobaczmy, jak to wszystko wygląda na koniec tego spotkania. Udało się wygrać Dembele, man of the match. Jeśli chodzi o Gullita, dwie bramki, strzały celne 4 na 5. Teraz to już wyglądało lepiej, teraz te longshoty już naprawdę, że tak powiem, latały dużo celniej. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ruud Gullit w 4 spotkaniach zdobył 9 bramek i naprawdę grało mi się nim fenomenalnie. To, co się mi u niego podoba właśnie, to fizyczność przede wszystkim i strzały z dystansu. Strzały z dystansu, które jeśli się naprawdę odpowiednio wyczuje, to są niesamowite. Do tego bardzo fajny dribbling, ta piłka trzymana bardzo krótko i ja widzę teraz różnicę pomiędzy Vieirą a pomiędzy Gullitem. Grałem jednym i drugim zawodnikiem i Gullit jest zdecydowanie lepszy. Czy jest wart swojej ceny, to musicie ocenić sami. 2 miliony, no 2,5 miliona trzeba dać za taką kartę, ale według mnie to jest najlepszy środkowy pomocnik obecnie w grze. Na kamie może czasem niektórym się nie będzie spisywał za dobrze, możecie woleć bardziej zwinnych zawodników, ale myślę, że na CM-ie będzie po prostu perfekcyjny, nie do przejścia i tak to wszystko się prezentuje. Oczywiście w ramach ciekawostki mogę wam powiedzieć też, że Nainggolan i jego inform ma lepsze statystyki niż Gullit, oczywiście legenda, a Nainggolan jest tańszy o jakieś 2 miliony około, ale poczekam chyba na Totsa właśnie Nainggolana i wtedy przetestuję jego kartę.
Bo myślę, że to będzie naprawdę, naprawdę ciekawe i zobaczymy, jak wypadnie w porównaniu właśnie z Gullitem. Oczywiście piszcie też pod spodem, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Wiadomo już, że w następnym takim odcinku pojawi się Messi, ale oprócz Messiego, jakie są wasze propozycje, kogo chętnie zobaczylibyście w następnych materiałach? To byłoby na tyle, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie i piona.